Dobra, siema widzowie. Dzisiaj ogólnie będziemy sobie grać różne minigierki w, na CubeCrafcie, na Bedrocku, bo <clears throat> chciałem zagrać na Javie, ale na razie nie mam jak, po prostu, a chciałem coś nagrać. Więc akurat miałem miejsce, miałem czas nagrać coś, więc nie, nie wiem, czy to będzie taki długi film. Przepraszam ostatnio, że dawno nie było filmu, siedem miesięcy. Po prostu, no nie miałem czasu jak nagrać. I akurat dzisiaj mam czas. Wiem, nawet, nawet myślę, że to będzie jeden z tych lepszych, lepiej zmontowanych filmów na moim kanale na razie. Bo, bo mam akurat czas, żeby zmontować, mam pomysł. I bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania. Więc tak, zagramy sobie najpierw Skywarsy. Skywarsy dawno nie grałem. Rozgrałem się akurat przed chwilą, sobie zagrałem rundkę. I nie mam za dobrych jakichś... Nie jestem za dobry w Skywarsy, jakby ja często nie grałem. Nigdy, może z, w życiu, z, z, no, nie grałem za bardzo w Skywarsy w moim życiu. Ale no coś tam wiem. Kurde. Ta runda nie będzie za bardzo dobrze zagrana, bo shift mi się zblokował, kamera się wywaliła. Nie, no i właśnie. Nie, tak nie będzie. Co jest? Okej. Lecimy, otwieramy skrzynkę, bierzemy najważniejsze itemy. O kurde. Patrz. Patrzcie widzowie, trochę mi idzie teraz. Nie, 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 nie. Możecie mi też pisać w komentarzu, co mam poprawić na przykład w nagrywaniu filmów. Czy coś się nie podoba, czy coś, bo też nie wiem.
Tu jest skrzynka z takimi oto itemami, ale
Myślałam, że ktoś rozmawiaj. No dobra, a czemu nie ty? To poprosisz mama więcej, o tyle, ile ci się skończy. Czyli o więcej o,
seta całego zdejmę i se założę nowego, ale buty nie, bo buty są lepsze te.
o więcej o dwie minuty.
Okej. Perełka i strzały.
Nie, ja potem sobie po prostu na, na tym telefonie jeszcze dwie minuty zagram.
Perełka. O. Perełka, perełka. Perełka kolejna. Kolejna perełka i kolejna.
Co mówiłaś, Że
Też. Nie. No nie! Nie! Ping, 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 ping. Biorę klatę, sobie zakładam. Tak. Tak. O kurde. Gotowe itemy.
Nie.
Biorę itemy, idę na środek.
Nie, gdzieś trzydzieści. Jest ósma trzydzieści osiem. Co? Jest ósma trzydzieści osiem. Sprawdziłeś na tablecie? Co? Sprawdziłeś na
Kurde. No co jest?
Nie! Tu fajny tryb. Czyli Igrzyska Śmierci, tak jakby. I na dziesiątej sekundzie się włącza P V P. O kurde. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Nie, nie. O kurde. Diamentowo. Nie wiem, czemu wziąłem dwie klaty ogólnie. E, dobra, to jest fajna mapa ogólnie. Patrzcie czemu, bo tu lu-, dużo ludzi też nie wie o tym, tym miejscu. Jestem obok borderu, to też słabo troszkę. Nie, dobra. Nie wiem, czy straciłem grę, czy właśnie zdobyłem. Bo wygląda na to, że chyba wygrywam. Można tak powiedzieć. Mam nadzieję.
Chodzisz na swoje łóżko?
Gdzieś się biją, ja się nie biję na razie. Na razie zbieram i ty. O kurde, chyba będę musiał się jednak pobić. Nie, nie, nie. O, ja cię. No ale widzowie.